Turniej tenisa stołowego o Puchar Prezesa OSP Stary Ujazd w tym roku odbył się w wiacie przy remizie strażackiej. Rozgrywki przyciągnęły aż 30 uczestników.
Sam pomysł wziął się, można powiedzieć, od zakupu tego stołu, który tu mamy za nami. Stół został zakupiony ze środków od sponsorów, których pozyskaliśmy od naszych lokalnych sponsorów, za co im serdecznie dziękujemy. No i później zrodził się pomysł naszego sołtysa, żeby wykorzystać ten stół maksymalnie i zorganizować taki wspaniały turniej.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Oprócz aktywności fizycznej zapewnione były domowe posiłki.
Na uczestników w turnieju czekało śniadanie przygotowane, była kawa, herbata, swojskie jadło przygotowane jak przez kobiety ze Starego Ujazdu. Była swojska kiełbasa z lokalnej masarni u Dadusia, był swojski ser kozi, który robi Tomek Telefoń ze Starego Ujazdu, pomidory, ogórki i wszystko to, co mamy najlepsze w naszych ogródkach.
Tenis stołowy wymaga skupienia, zwinności oraz wyczucia. Zarówno grający, jak i sędziowie nie mogą się dać rozproszyć.
Jak jest człowiek skupiony na grze, chyba nie ma nic ciężkiego. Po prostu trzeba być sprawiedliwym.
Taka fajna integracja, żeby spotkać się razem, pograć, no i ogólnie spędzić jakoś inaczej tą sobotę niż tylko w domu, na kanapie.
Co jest najtrudniejszą rzeczą, jeżeli chodzi o ping-ponga?
Od przeciwnika jak ścina, to na pewno, a tak to podkręcane piłki też są trudne.
Dla mnie najtrudniejsze w grze jest ścinanie.
Poznaliśmy tajemne triki na sprawne pokonanie rywala, a wiedzą tą podzielił się z nami wygrany w kategorii młodzieżowej.
Komuś, kto zaczyna, to dałbym poradnik na mój serw, czyli takie podcięcie go na dół. I wtedy przeciwnik trafia zawsze w siatkę albo na bok.
Przedostatni weekend wakacji mieszkańcy Starego Ujazdu postawili na integrację oraz aktywność fizyczną. Wszystkim zawodnikom gratulujemy i mamy nadzieję, że za rok zobaczymy się w jeszcze większym składzie.